No dobrze, więc zgodnie z obietnicą to, co w modernizmie pierwszej połowy stulecia rzeczywiście nowej, jest tego tak dużo, że aż nie wiadomo jak zacząć, więc pozwolę sobie zacząć niechronologicznie. Bo należy tutaj mówić o Debussym, należy mówić o Grupie Sześciu, należy mówić o Hindemithie, należy mówić o Webernie, należy mówić o Edgarze Varèsem, należy mówić o Messiaenie, należy mówić o bardzo wielu rzeczach, ale pod względem ważności należy po pierwsze mówić rzecz jasna o Strawińskim. Drugi raz o Strawińskim, ale tym razem nie o Strawińskim od Święta Wiosny, nie o Strawińskim od Pietruszki, nawet nie o Strawińskim od Historii Żołnierza, tylko tym Strawińskim często niechcianym przez późniejszą muzykę nowoczesną, tym, który pisze Apollina, tym, który pisze Pulcinella i którego Boris de Schlesser określił mianem neoklasyka, z słowem, które miało się później przyjąć i oznaczać najogólniej rzecz biorąc nurty historycyzujące dwudziestowiecznej muzyki oraz wszystkich, którzy w takim czy innym momencie przeszli przez pedagogiczne ręce Nadii Boulanger. Często bez względu na to, jaką właściwie estetykę mieli prezentować. Dlaczego jednak wiązać by to, co rzeczywiście nowe, właśnie z tą muzyką Strawińskiego? Nowość Święta Wiosny jest oczywista, jest zrozumiała i była wielokrotnie komentowana. Dlaczego by nowość przypisywać Pulcinelli czy Apollinowi, czy Symfonii C? Z tego rodzaju utworom, które ściągnęły przecież na Strawińskiego gromy apologetów awangardy, którzy zaczęli po raz kolejny łaskawie już akceptować Strawińskiego wtedy, kiedy pod koniec życia zaczął pisać utwory serialne. Zacznijmy od jego estetyki. Od jego estetyki, która może się jawić na początku jako naiwne powtórzenie Edwarda Hanslicka, dawnej estetyki muzyki absolutnej, tylko połączone z tezami, które dość trudno zaakceptować. Kiedy bowiem Strawiński twierdzi, że robi to w poetyce muzycznej, robi to w kronikach, robi to w wielu wywiadach, że muzyka jest niezdolna do wywoływania emocji, to oczywiście jest to nieprawda. Ze względów empirycznych sąd jest nie do przyjęcia. Spróbujmy jednak zrozumieć Strawińskiego, zamiast po prostu odsyłać jego poglądy do lamusa jako nieistotną estetykę opartą na nieporozumieniach, czy też po prostu empirycznie fałszywą. To, co ma do powiedzenia Strawiński, to nie teza, że muzyka jest aemocjonalna, aekspresywna i tak dalej. To zupełnie inna i o wiele poważniejsza teza, którą moglibyśmy wyrazić w taki oto sposób. Racja bytu muzyki nie leży w wywoływaniu emocji. Emocje, które może muzyka budzić, są dla niej czymś przypadkowym, czymś, w czym nie wyczerpuje się z jej konstrukcyjne piękno i czymś, co towarzyszy zaledwie muzyce. Radykalna nowość tej estetyki polega na odcięciu idei muzyki jako piękna czysto formalnego, idei nieobcej przecież Hanslickowi od całego jej XIX-wiecznego kontekstu, od całej historii, czy też prehistorii muzyki absolutnej, jaką prześledził tak dokładnie Karl Dahlhaus. Jeszcze Hanslick, mimo tego, że w drugim wydaniu o pięknie w muzyce usunął ostatnie akapity, które mogły sugerować związek z dawną romantyczną metafizyką muzyki instrumentalnej, tak naprawdę dokonał swoistego destylatu z myślenia o muzyce, które zaczynało się u Schlegli, zaczynało się u Ticka, zaczynało się u Wackenrodera, gdzie ostatecznie przecież czysty zespół relacji formalnych, jaki tworzy dzieło muzyczne, był rozumiany jako abstrakcyjny obraz myślenia. Prawda? Jak mówili Schleglowie w muzyce, absolut myśli sam siebie. I przecież na początku to właśnie oznaczał termin muzyka absolutna. Oczyszczenie z tego, co przypadkowe, nie oznaczało braku zawartości treściowej, ale jej absolutyzację. Od tego rodzaju estetyk odcina swoje pojęcia piękna formalnego Strawiński w sposób bardzo radykalny. Nie bez racji pisze, że w samej idei takiej religijnej właściwie wykładni, czy też religijno-filozoficznej wykładni sztuki dla niego jako dla człowieka rzeczywiście wierzącego, wiemy, że do końca życia pozostał Strawiński prawosławnym, tkwiła zabawna pretensja, rodzaj przebierania się w nie swoje szaty, by nie rzec, a Strawiński tak się w poetyce muzycznej wprost wyraził, iż zwykłe bluźnierstwo. Dość trudne dla niego do zaakceptowania. Gdzie więc jest ta kraina piękna? W krainie ludzkiej percepcji. To nie jest tak, że odcięcie od emocji oznacza w przypadku Strawińskiego odcięcie piękna formalnego od odbiorcy, od jego możliwości percepcyjnych, od jego reakcji. Alicja Jarzębska w swojej znakomitej książce o Strawińskim pokazała, że właśnie dokładnie odwrotna jest jego strategia kompozytorska. Wszystko jedno, czy weźmiemy pod uwagę Requiem Canticles, dzieło serialne, czy weźmiemy pod uwagę Święto Wiosny, czy weźmiemy pod uwagę Symfonię w trzech częściach. To, co łączy całą muzykę Strawińskiego, to jest myślenie o kompozycji jako o układzie rozpoznawalnych percepcyjnie elementów, układzie, którego struktura pozostaje zawsze percypowalna na poziomie słuchowym. Komponowanie pozostaje dla Strawińskiego organizacją wydarzeń słuchowych, nie abstrakcyjnych układów dźwiękowych, nawet jego serializm nie staje się nigdy abstrakcyjnym budowaniem struktur, które da się odtworzyć tylko w partyturze, ale jest operowaniem wydarzeniami percypowalnymi na poziomie słuchu. Requiem Canticles to być może jedno z bardzo nielicznych dzieł dodekafonicznych, którego strukturę serialną możemy śledzić bez pomocy partytury.
Na dobrą sprawę i jako tako wyrobione ucho i trochę osłuchania z muzyką nowoczesną powoduje, że utwór ten dla nas jest percepcyjnie absolutnie jasny i może dlatego mimo wspólnoty techniki tak różny od muzyki innych serialistów lat 50., od muzyki Bouleza, od muzyki Nono, od muzyki Stockhausena. Serializm Strawińskiego pozostał tak jego i tak osobny, jak był jego neoklasycyzm, niepodobny do żadnego innego tak nazwanego neoklasyka. To jest zatem pierwsza radykalna nowość, jaka tu się pojawia. Drugą radykalną nowością jest zniesienie historii muzyki. Zniesienie historii nie oznacza zniesienia jej przeszłości, bo właśnie ta przeszłość zostaje z całą mocą wydobyta. Zniesienie historii oznacza, tak jak to tutaj rozumiem, zniesienie pewnej narracji na temat historyczności muzyki, narracji, którą odziedziczyliśmy po XIX wieku i z której awangarda nigdy nie umiała się wyzwolić. Tej narracji, którą zawdzięczamy szkole nowoniemieckiej, z jej podporządkowaniem wykładni dziejów muzyki uproszczonemu heglizmowi, w którym sam Hegel by się nigdy nie rozpoznał, takiemu heglizmowi, który potrafił sprowadzić ideę nieskończonego rozwoju pojęcia, historii myślenia do uproszczonego pojęcia postępu, ostatecznie rozumianego coraz bardziej jako po prostu rozwój technik. Cechą charakterystyczną tej historii Neue Deutsche Schule jest jej nieodwracalność. Jest przede wszystkim jej niewyobrażalny wstręt do powtórzenia. W tym, jak straszliwie Stockhausen tępi także w formie muzycznej powtórzenie, w to, że wpada na ideę rytmów niezawierających elementów powtarzalnych i tak dalej, to, że powtórzenie jest wyeliminowane z jego muzyki aż do tego momentu, w którym sam rozwój formalny odbywa się bez jego udziału. Chyba po raz pierwszy w dziejach muzyki tkwi nie tylko na myślenie o formie, tkwi także transponowanie na formę muzyczną pewnej historiozofii. Historiozofii, która wskazuje, że radykalnie innowacyjny pod wieloma względami Stockhausen jest pod względem rozumienia dziejów muzyki o wiele bardziej tradycyjny niż był kiedykolwiek Strawiński. Zniesienie historii tak rozumianej oznacza zarazem uwolnienie całości przeszłości muzyki jako czegoś, co staje się, by tak powiedzieć, horyzontalnie dostępne. Po zniesieniu tej narracji, która mówi nam o postępie, którego każdy nowy etap tworzy, jak mówił to Adorno, kanon zakazów. Co raz osiągnięte staje się zakazane i do tego powrócić nie można, ponieważ każdy powrót oznacza regres, a postęp jest traktowany jako naczelna wartość. Z Oczywiście przy takim myśleniu nie ma mowy o czymś takim jak powrót do technik Josquina des Prez na przykład, albo powrót do technik Perotina Wielkiego, czy kogokolwiek innego, albo do Pergolesego. Jak dalece było to obce kompozytorom, tym najwybitniejszym, zanim awangarda lat 50. i 60. nie podniosła tego myślenia do rangi dogmatu, pokazuje ich twórczość. Właściwie nikt z wielkich modernizmu pierwszej połowy XX wieku nie wziął tej wizji postępu na poważne. Nie wzięli jej nawet sami kompozytorzy nowoniemieccy. Jeżeli brać pod uwagę, że najważniejszym autorytetem tej szkoły był Liszt, no to co zrobić z tym Lisztem, który później pisze Missa Choralis, muzykę organową i tym podobne rzeczy, wracając wielkim łukiem do muzyki późnego średniowiecza, do Ars Perfecta, do organowej muzyki XVII i pierwszej połowy XVIII wieku. Młody Schönberg brzmi, jakby wierzył w tego rodzaju rzeczy, no ale przecież cała jego twórczość z lat 40. i 50. stanowi zaprzeczenie jego młodzieńczej retoryki. Radykalnie nowatorski Webern, gdzieżby on był bez Heinricha Izaaka i muzyki XVI wieku. To nie jest przypadek to, co powiedział Glenn Gould podczas sławnego koncertu w Związku Radzieckim, kiedy zdecydował się wykonać wbrew zapowiedziom muzykę wiedeńskich dodekafonistów, niewykonywaną przecież w Związku Radzieckim, że to, co da się najpiękniejszego powiedzieć na obronę tej muzyki, to to, że jest skomponowana technikami, które sobie liczą 1000 lat. <clears throat> Dodekafonia była przecież wielkim spojrzeniem w przeszłość kontrapunktu, w ideę o równorzędności tego, co wertykalne i horyzontalne, jaki mogła zapewnić tylko dawna polifonia. Nie jest także przypadkiem, że jako uczony, zresztą znakomity, swoją, pamiętam, habilitację, pisał Webern o Heinrichu Isaaku i właśnie o Ars Perfecta i tego rodzaju muzyce, z którą pokrewieństwa są olbrzymie. Chyba tylko jeden, jedyny Strawiński miał okazję jednak i odwagę tą wizję muzyki poza tak określoną historią wypowiedzieć jawnie i zalegalizować, traktując całą przeszłość jako repertuar dostępnych technik i sposobów realizacji jednej, wbrew pozorom, niezmiennej estetyki. Estetyki, której celem jest wytworzenie niezmiennego, perfekcyjnego dzieła sztuki, którego struktura jest w pełni uchwytna słuchowo i odbywa się na planie, czy też w zakresie możliwości percepcyjnych z słuchacza. Wiemy, że Strawiński wielokrotnie nazywał wykonawców obelżywymi epitetami, prawda? Po angielsku nie mówił performer, ale deformer.
Wiemy, że dokonał, co niektórych po dzień dzisiejszy śmieszy, wzorcowego nagrania swoich własnych dzieł wszystkich. Ansermet wtedy powiedział, że rzeczą przerażającą jest u Strawińskiego to, że kiedy staje jako dyrygent, traci całą radość z muzykowania i interpretuje własne partytury niewolniczo. No, przepraszam, a jak ma kompozytor interpretować to, co sam napisał? Dlaczego miałby cokolwiek w tym zmieniać? Po raz kolejny starły się tutaj dwie różne kultury muzyczne. Kultura performatywu muzycznego i kultura dzieła. Kultury, które pozostają ze sobą w nieustannym zwarciu, z przechyleniem wagi obecnie na stronę performatywną, a które, śmiem twierdzić, wzajemnie się warunkują i wzajemnie się wymagają. I którekolwiek ekstremum byłoby dla muzyki europejskiej zapewne zabójcze. Przez ekstremum rozumiem taką sytuację, kiedy jeden biegun znajduje wreszcie moc, by znieść drugi. To, czego potrzebujemy, to konflikt między nimi. Nie jakiś tam złoty środek czy mdłe medium, ale właśnie rozgrywający się konflikt, który tworzy pewną ramę historyczności muzyki, która da się przecież rozumieć inaczej, niż chciała tego szkoła nowoniemiecka. To są więc elementy, które rzeczywiście Strawińskiego, także tego najpóźniejszego, ustawiają w zupełnie innej pozycji. Podobnie jak jego wartość takiej kategorii estetycznej jak piękno. Z kategorii, której roli w estetyce wielkiego modernizmu stanowczo nie doceniamy. Tak stanowczo wyrzucamy piękno z obszaru sztuki nowoczesnej, że zamykamy sobie drogę do interpretacji wielu znakomitych wydarzeń. Nauczyliśmy się bowiem czytać cały modernizm przez okulary, jakie nam narzuciły lata 50. i 60. Okulary, jakie nam narzucił Fluxus, jakie nam narzuciła twórczość Johna Cage'a, sztuka performance'u, sztuka happeningu, Allan Kaprow i tak dalej i wszyscy inni. Ale zastanówmy się, czy naprawdę wyrzucając poza nawias modernizmu ideę piękna jako jedną z idei kluczowych, jesteśmy w stanie pojąć malarstwo Matisse'a, na przykład muzykę Debussy'ego. Czy jesteśmy w stanie pojąć literaturę tego czasu, Rilkego na przykład i wielu, i wielu innych. Zresztą to dotyczy także sztuki współczesnej. Nie wiem, jak można czytać powieści Milana Kundery, usuwając ideę piękna, rozumianego konstrukcyjnie i formalnie, i jeszcze cokolwiek z tego Kundery pojmować. Modernizm się nigdy tej idei nie pozbył, a jedną z największych zasług Strawińskiego jest przeformułowanie idei piękna, nadanie jej takiego charakteru, aby stała się ona na nowo nie czymś zawłaszczonym przez kulturę masową, nie sentymentalnym spojrzeniem nierozumiejącym na sztukę przeszłości, nierozumiejącym, ponieważ widzącym w niej coś niehistorycznego, pozaczasowego, miarodajnego i tak dalej, nie chcący z tą sztuką rozmawiać, ale potraktować ją jako nabyte dobra tradycji, tak, dobra kulturalne, które możemy powiesić w muzeach, a więc coś spoza naszego doświadczenia rozumiejącego. Strawiński należy do tych, którzy kulturze nowoczesnej przyswoili piękno, zostawiając na niej olbrzymie piętno i tego się nie da sprowadzić do innowacji czysto technicznych.